Trzy wymiary i trzech twórców, którzy mają 100 minut, aby zabić smoka kresu przed skończeniem się czasu. Jednak jest pewien haczyk. Każdy z twórców nie może opuścić swojego wymiaru przez cały film. Więc czy to jest w ogóle możliwe, aby osoba, która jest w endzie, przeszła grę? Żeby to sprawdzić, postanowiłem trochę zmodyfikować Minecrafta, aby się przekonać. Dobra, chłopaki, dawaj, dawaj, dawaj.
W jaki sposób mam...
Esik, jak chcesz przejść grę? Mam takie pytanie do ciebie.
Jak chcę przejść grę, no potrzebuję generalnie albo łóżek.
Ja ci robię, stary.
Esik, wpisz komendę plecak. Mam coś dla ciebie.
Plecak?
What?
Poczekaj. Tak? Plecak mamy! Dobra, chłopaki, potrzebuję tak.
<laughs>
Łóżek, łuku i strzał.
Dobra, to spróbujemy
Dobra,
That's all.
ogarnąć.
spokojnie. Ja ogólnie poprosiłbym jakiś przynajmniej diamentową zbroję od ciebie, Dranhis.
Ale ty jesteś w Bastionie, znaczy w Netherze.
No i co z tego? Myślisz, że diamenty skądś ogarnę, stary, w Netherze? What?
No, z Bastionu.
Jest tak czerwono i w ogóle. A ja chociaż ja bym kamień potrzebował od ciebie, stary, na razie, wiesz?
Dobra, dobra, to ja już ogarniam.
Dasz mi kamień do plecaka, stary?
Tak.
A gdybyś po prostu da mi dirta pod jeden city, czy to już jest za bardzo tryhardowanie?
No, nie, no, mógłbyś tak.
Nie no, zrób tak. Ja ci spokojnie, ja ci zaraz netherite'a, stary, dam pełno, na chillu. Tylko on mi musi dać...
Ej, dobra, robimy to.
Dobra, dobra.
Tylko on mi musi dać tego, drewno, znaczy kamień, bo drewno mam akurat, ale...
Dobra, to dajcie chwilę, dajcie chwilę.
No stary, już minęło nam półtora minuty przez to, że tak długo to robisz wszystko, stary.
Dobra, damy radę, damy radę. Ile tego kobla potrzebujesz?
No nie no, potrzebuję tak, żeby sobie zrobić dużo kilofów, znaczy na razie mi daj po prostu 3, żebym nie marnował życia, tak? A później mi zrób już żelazny, a później ja sobie zrobię, stary, netherite'owy, tak?
Dobra, masz. Masz jeszcze patyki nawet.
Plecak.
A gdzie jest portal Density?
Czekaj, ja sobie zbinduję plecak na jakiś przycisk.
Dobra.
A ja sobie też to zrobię, to nie jest głupie.
Dobra, to ja mam pomysł. Ja dam S-owi drewno, on zrobi slaby. Drewno zrobi slaby i podbudujesz się do End City.
Dobra.
Ogarniesz nam jakieś perły?
Tak?
Właśnie perły są od razu w tym Szymek, ty musisz tylko wziąć blaze rody. Ty nie musisz się wtargować z tym tym.
A, to fajnie, to dobra robota.
Nie, wiesz, my nie możemy opuszczać swojego wymiaru.
No tak, ale jak dam do plecaka perły... A, no właśnie.
No tak, ale... A to jak nie możemy opuszczać swojego... A to my w ogóle nie potrzebujemy.
No nie.
My musimy po prostu ciebie...
Nie.
Perły, no tak, tak.
Musimy S-a wystakować.
My musimy ciebie po prostu... Dobra, spokojnie, ja zbieram kwarc.
Dobra.
Może nam się przydać do jakiegoś...
Buduje się już ten City.
Repeaterów i w ogóle. Znaczy do tych. Zapomniałem, jak się nazywają te. Stary, ja mam już stack netherite'u, znaczy <laughs> netherracka jak coś. No, więc zaraz wiesz... Tylko mi się już niszczy kill of Dranhis, więc jakbyś mi diamenty jakieś znalazł.
Uuu, diamenciki?
Jest, jest.
Dopiero minęło 5 minut. Jesteśmy tu w pół godziny.
Nie, bo stary, ty elytrę skoczysz kupić. Dasz mi trochę daj kamienia!
No właśnie.
Już. Masz.
Daj kamień!
Daj kamienia, masz kamienia, masz. Czekajcie, chłopaki, bo trochę mi Minecraft ścina, poczekajcie.
No, mogę iść. Idę, idę.
Jezus. <laughs>
Dobra, pierwsza próba. Drewniany miecz. Co wy o tym myślicie? Idę zabić smoka drewnianym mieczem.
To?
O, dobra, drewniany miecz, tak, tak, tak.
Nie rób tego. O, dobra.
Za drugą próbą będzie cobblestone'owy miecz. Ja ci zrobię, albo nie, dobra, może niech zrobi ci ktoś.
Netherite'owy, netherite'owy.
Dobra, jest git. Ej, bo ja mam trzcinę, to mogę zrobić enchant.
Wow. Wow, dobry pomysł, stary, faktycznie.
Tylko krowy nie mam.
Dobra, czekam na smoka, ja już go obijam. 7 minut filmu będzie.
Dranhis jest problem, my jedzenie potrzebujemy, nie? Nie za bardzo
No właśnie biję krowy, biję krowy, biję krowy, biję krowy.
No, no.
A Sika, ty się już wywaliłeś, czy już nie?
Jak idzie?
No czekaj, czekam aż smok do mnie podleci, aż ten.
Ej, Mam, dobra, mam owce, mam owce, mam owce.
Żółte ciemne. Łóżko?
Dobrze, i po co nam? Aha, że łóż.
No, chyba łóżkiem. Ale tylko jest za mało, żeby zrobił z tego coś więcej, wiesz?
No, no to znajdź wioskę na przykład, stary.
Dobra, Asik, masz jedno łóżko.
Dobra, a czy możesz mi coś dać, czy mogę rozwalić netherrack?
Oczywiście. No.
Ten smok mi opluł całego tego, całego... Oho!
Jakiś frajer w koronie mnie zgoni!
Się stało? No, w jakiej koronie?
Ej, jak on zniknął? Gdzie on What?
Frajer w koronie.
Ej, Szymek, wszystko good?
Czekaj, aha, on tam jest ciągle. Dobra, bo ja muszę więcej mieć kamienia. Daj kamienia trochę.
No, sam nie mam, poczekaj.
Co ty robisz w Overworldzie przez cały czas? Przecież.
Czekaj, idę za... Oj! Oj. Ej,
O
Co jest?
ej, zabrało mi serce!
A, no, zapomniałem wam powiedzieć o tym.
Nie, to jest niemożliwe, stary, serio?
No, za każdą śmierć tracicie jedno serce.
No to spoko, to ja się zabudowuję i elo.
No nie!
Dlaczego?
Nie może tak Esa zostawić samego. Tak, za każdą śmierć, którą spowodujemy, tracimy po jednym sercu. Więc jeśli S traci wszystkie serca, które mu pozostały, to prawdopodobnie challenge będzie nie do wykonania.
No stary, ja potrzebuję itemków.
Trudno, niech sobie... Co się stanie, jak on straci wszystkie serduszka?
<laughs> Mamy problem.
Ej, właśnie! Koniec nagrywki.
O, fajnie, fajnie, fajnie.
<laughs>
To weź umrzyj.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale ja tutaj się będę tak stał w mojej kryjówce, dopóki ja nie dostanę tutaj staka kamienia, bo ja bez staku kamienia nic nie zrobię.
Dobra, kopę, kopę już.
No, ale możesz mi wrzucać, jak już masz trochę zebrane, to mi rzuć tam, a nie, że ty mi już około, o, jak
Czekaj, ja wam ogarniam już tego.
Dobra, to trzymaj, trzymaj, masz, masz.
będę miał pół staka, to ci rzucę.
Ja wam już perełki, chłopaki, farmy, będziecie potrzebowali perełki.
O, dobra, dobra.
No i dobrze, no i dobrze.
Mam perełkę, macie perełkę?
Ej, dobra, już 10 minut minęło. <laughs> Użyłeś tego łóżka w ogóle?
Nie, nie, skrzydłami mnie zabił.
A mogłeś zrobić tego! MLG mogłeś zrobić na łóżku.
A nie, bo w sumie dał mi damage skrzydłami i już mnie zabił od razu.
A, taki sposób.
Nie da się przepalać, jakie gówno! Ej, ale tym się da przepalać.
Węgiel mam właśnie.
<laughs>
Dobra, trzymaj to. O, perła. Wezmę sobie jedną. S, to ty weź może iść do tego NCT.
To chyba dwie są, dwie są.
Weź idź do tego NCT.
No mogę iść, tylko potrzebuję bloków jeszcze. W sumie netherrack jest.
No to przecież dałem ci strasznie dużo, stary.
Wiem, no już biorę. Oj, walną mnie. Ej, ślina! No bo nie, jest okej. No prawie mnie smok oślinił. Czy jestem mądry? No połącz się. No bo jestem taki smart. Idę do mojego mostu. Ej, dasz mi Dranczips może mięsko?
No właśnie, czekaj, będę przepalać.
Elegancko.
Dranczips!
<laughs>
<laughs> Ej, Dranczips, a mi też dasz trochę jakby mięsko jeszcze?
No dobra, dobra, już daję, już daję.
Ej, ja ci rzucę, stary, bo ja mam przetopione, patrz, bo ja już teraz widzisz, masz w plecaku.
Dzięki, dzięki Szymek. Mam, już się zjadłem, no.
No to jeszcze ci daj kolejne, jeszcze ci kolejne dam, jakby co.
Dzięki bardzo. Dobra, dziękuję.
To jest takie broken, my możemy... Straciłeś przedmioty, jak ten?
Nie, nie ma inventory.
O kurde, ej, to stary, jak
No to jest ciężkie.
Ej, bo ja...
masz umrzeć, stary, wrzuć wszystko do plecaka, okej?
No,
Pamiętaj, stary.
Stary!
już za późno.
Czemu ty, stary, ty dwa staki straciłeś na netherracku? Jakiś śmiech.
Ale nie drzyj się na niego.
Stary, ale ja, wiesz, jak jeden kilo zepsułem cały, żeby tyle netherracku zebrać.
Ale... Podrywał mnie Enderman, się na mnie spojrzał, to mu dałem wzroki. To się...
To się źle skończyło.
Dobra, Dranczips, a dasz coś jeszcze?
Czekaj, czekaj, mam shipwreck.
Jeszcze muszę...
No way, shipwreck w Overworldzie?
Ej, mam dużo żelaza, czekaj, zrobię ci wiadro, Esik.
Ty, no właśnie, on może mieć wodę. Ja na przykład nie. Kurde, ja bym miał jakąś zbroję chętnie, czy coś, nie? Fajny taki pomysł mam. Albo na przykład jakieś żelazo. Jest 13 minuta tego nagrywania, a on jeszcze nie zebrał żelaza w ogóle w Overworldzie, czaisz?
Nie no, mam żelazo, no jak nie, jak mam, macie.
No trochę żal.
Ale to czekaj, to zrobię wiadro. Pa, robię tak, tak. I pa, robię sobie wiadro, już nie zginie.
Gorzej jak do Voida wpadnę.
A jeszcze tarczę ci może zrobię.
No, możesz zrobić w sumie tarczę.
Tylko czekaj, dobra, to idę po wodę jakąś.
Tego odcinka.
Esik, Esik, zobacz plecak.
Dobra.
Ja powiedział, żebym śpiewał.
Uuu, ale zestawi!
Mam zakopany skarb.
Zrobię ci tak, stary, patrz, bo mnie się szybciej zbiera w sumie ten, drewno. To masz niebieskie drewno, stare.
Ajajaj.
Uuu, to sobie płytki zrobię z tego.
O, właśnie, no nawet możesz pół płytki zrobić, jeszcze więcej będziesz miał.
Będzie więcej, no.
O.
Znaczy razy dwa.
O.
Tylko nie spadł wtedy, bo to jest...
Nie spadnę.
Bo mi się szybciej zbiera to i się nie zniszczy tak samo szybko kilof, nie? To znaczy, to co, czym to robię.
Kurde, głód mi spada. O, dobra, mam mięsko jeszcze.
Uciekliśmy z wyspy, tajemniczej wyspy.
Dobra, macie.
Jeszcze nie uciekłeś, stary, z tej wyspy.
<laughs>
Ej, a weź mi ogarnij dynię, Dranhis, to nie będą mnie Endermany biły.
A, że ten rel, faktycznie, ej, to jest dobra rozkmina, stary.
No, spróbuję. Nie no, muszę zrobić łopatę.
No dobra, gdzie są te wyspy?
Chciałem bez łopaty, ale...
Jestem już na kordach 600 na minus 70.
Ej, a da żelazo, że on sobie tarczę zrobił?
No oczywiście.
O, ci mogę dać moją, bo nie używam, masz moją.
Proszę.
A, ja już mam jedno żelazo, to... A, i mam i tarczę i żelazo, fajnie.
Kurde, jak się szukało tego skarbu, no.
No kop, stary, co jest trudnego.
Czekaj, to będzie gdzieś tutaj, tutaj.
4, 4, 4 i w dół.
Ruszam w podróż, panowie! Jeśli zginę, to umrę.
Już poszedł do bastionu.
Ej, nikt nie śpiewa ze mną, smutne.
Czekaj, tu!
Ja się wstydzę troszeczkę, wiesz, Szymek.
Mam! Ej, diamenty mam! I ryby!
O!
What? Wreszcie!
A, zombie!
Oj.
Dobra, dobra, dwa diamenty, co zrobić z dwóch diamentów, Esik?
No z dwóch chyba nie bardzo.
Ale możesz enchanta możesz później walnąć przecież, stary.
Bez, ale enchant jest mu potrzebny, jak on pójdzie zaraz do End City i będzie miał itemy.
No, to trzymaj.
No tak, bo nie będzie miał stary Sharpnessa 4, nie?
No w sumie racja, to muszę obsydian. A to nie, to potrzebuję więcej diamentów, żeby zrobić diaksowy kilo.
No z dwóch diamentów chyba tylko miecz tak się opłaca.
Kurde, ja bym tylko pie charta umiał.
Bo ja już stoję i od 10 minut po prostu trzymam Shift, D i prawy i się buduję tego do tej... O!
Masz?
Widzę coś! Widzę kawałek endu!
Dzień się robi.
Dobra, w końcu, w końcu!
Nice.
A dzień się robi nieźle. W Overworld.
Dobra, to ja robię ten miecz i będę zabijać.
Boże. Obym teraz tylko nie padł w End City od tych shulkerów śmiesznych. Szybka przerwa.
Dobra, mamy to, zróbmy sobie miecz, znaczy tarczę.
<gasps>
Weź idź do jakiegoś bastionu, Szymek, zrób coś pożytecznego.
No przecież szukam, stary!
Nie, nie szukasz, nie widzę.
Zrób coś pożytecznego.
Szukam! Tu nie ma nic dookoła!
Zrób sobie tak, weź sobie Quake 30, F3 odpal i obracaj się, jak masz entity na dużą ilość, to tam masz bastion.
<laughs> No. Stary i na E, tak?
Ej, dobra, no to będzie nic się nie dzieje, no.
Nudzi ci się?
No trochę mi się nudzi, Dranhis.
To czekaj, wejdź na streamu. gx.games na stronie opery, nie?
No. O kurwa.
W drugą stronę, drugą stronę.
Musisz rzucać, musisz rzucać.
Pa, pa, pa!
Dobra, masz minutę, żeby to przejść.
Dobra.
Stary, masz mało czasu!
Czekaj, czekaj! Ej! Oj!
Dawaj, ja pokaż.
<laughs> Oj, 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 czekaj, czekaj, wymierzę, wymierzę.
Idzie.
Oj,
10 sekund
Ej,
oj, oj, oj.
minęło.
te platformy się poruszają!
No, no, no.
No dobra, nie mogę!
No nie mogę! O, jestem!
Kurde, przeszedł. A, tylko 20 punktów. Dobra,
Wow!
Dalej, dalej, dalej!
Szymek, Szymek. Czekaj, może Szymek ci pobije. Dawaj, Szymek, ty też?
Teraz ja? Dobra, patrz to. Patrz, jak się gra. Widzisz, S? Dobra. Łatwiutko, zbiorę sobie trochę punktów w ogóle. <laughs> Ale ma...
Ale...
Ej! Tutaj mi się klika! Okej, dobra, bo mi rośnie tutaj. Dobra, wywalone w te punkty, zrobię to w lepszym czasie po prostu.
No nie wiem <laughs> właśnie, czy dasz radę.
No bo... Kurde, myszka mi troluje. Dobra, i teraz patrz ten skok.
Wow!
A, 102 metry, a ja tam ma...
No dawaj!
No stary, no kurde, bo... Dobra, o, łatwiej, tylko lepiej mam. Lepiej mam niż S.
Jest to strona od Opery GX z mnóstwem darmowych gier do zagrania, które są idealne, gdy się nudzisz. Zobacz, odpalasz sobie Operę GX i w wyszukiwarkę wpisujesz gx.games. Następnie wciskasz Enter i od tego momentu masz dostęp do 1000 darmowych gier.
Mam bastion!
Nice!
Klasa, Szymek!
Elegancko. Ile to zajęło?
Esa!
20 minut, dobra, nice.
Dobra, stary, ja zbierałem drewno dla kolegi, który tak, a ty nic nie robiłeś. Stary, mamy jedno żelazo i tarczę.
Gdzie ja ci dałem cobblestone'a?
Ej, akurat Szymek dużo mi pomógł z tym drewnem, to
To
A ja?
prawda.
prawda, stary.
Ja też zrobiłem dużo.
Dobra, ja wrócam ci przynajmniej tutaj rzeczy niektóre.
Ja, czekaj, dobra, przepalam jedzenie, żebyście nie mówili.
Ej, chłopaki, potrzebuję bloczków.
O, świnka. Już ci daję bloczki. Może być piasek?
No pewnie, jeszcze pytasz?
Jakiś świniak! Ej, a świniaki, jak ja mam coś złotego, mogą mnie zabić?
Wziąłem się pytaczka. Nie, nie, nie.
Nie, chyba że otworzysz skrzynkę.
Jak nie kradniesz, to nie, chyba że kradniesz, no.
No ale nie kradnę. Ja bym kradł.
No dokradniesz kony z zagranicy, więc...
No ja!
<laughs> Asik, masz czapkę, bo tam zimno chyba jest w endzie.
<laughs> Ej, dobra. Uuu, skórzana, ale mi uszka ogrzeje. No bo jeszcze trochę będzie City jakieś.
Dobra, dobra, idę szukać jakiegoś żelaza.
Pan Gołcik. Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazny miecz pojawia się w mych snach. Życie i noc.
Czemu w ogóle Szymek nie kariera muzyczna, tylko Minecraftowiec?
A to wszystko przez kontuzję nogi w 2002.
Okej, okej. Ja już mam jedzonko nieskończone, mam te chorus fruty.
A dobra, to teraz...
Potrzebuję jedzenia właśnie.
Czyli teraz szynkę muszę żywić. Dobra, muszę zrobić wiadro.
Bo ja sobie biegnę, przemierzam cały end.
Dasz mi zbroję w końcu jakąś?
Chcesz czapkę?
Ej, w sumie mogę wam dać zbroję, w sumie racja.
Daj mi coś.
Masz, masz, bo ja nie potrzebuję tak jak ty.
Jest. Dobra, ja z butów nie potrzebuję, bo ja buty mam jakby złote, nie? Bo najmniej potrzebowałem tego surowca pod nie.
No dobra.
No dobra, ja otwieram tą skrzynkę. Będzie dosyć szalone.
Co to? Szalejesz, Szymek.
Do szalonych świat należy. <laughs>
<laughs> Ale Szymek jest żartownisiem dzisiaj?
Właśnie widać, że ma humor.
A! Przestań mnie bić, frajerze! A!
A czy... <laughs> Wywalić.
O,
Ej, to ile wy macie serc?
Dacie...
<laughs> 8.
2, 3, 4, 5, 6, 9, a co?
Dobra, dobra.
To nie jestem w tym samym miejscu, ja nie pamiętam, gdzie mam iść. Dajcie mi wszystko. Dobra, no spokojnie.
<laughs>
O, ja mam perłę tutaj, jaką sobie użyję. A po co mam piasek stary, tak szczerze, nie?
No, bo creeper wybuchł i zabrałem.
A ja w sumie potrzebuję też łuku, żeby te krystale zniszczyć, żeby go tak powoli obijać tego smoczka.
No.
No, to ci spróbuję ogarnąć, bo zaraz idę do cave'a. O, bo czekaj, idę do mężczyzna, może pójdę do mężczyzn. O, dobra, to za chwilę w sumie.
Tylko no nie ma nigdzie statku, tak biegam i biegam i...
Dodo!
Co się stało?
Prawie zginąłem. Ej, weźcie mi oddajcie tego seta, jak nie potrzebujecie, bo ja będę potrzebować.
Ja zginąłem z nim, stary!
Szymek ma czapkę!
Nie no, troll.
Ja nie mogę tego bastionu znaleźć!
Tak.
Czemu każdy się tutaj tak denerwuje?
Ma ktoś też miecz na chwilę?
Chcesz miecz? Mogę ci dać w sumie. Dać w sumie.
Sekundkę potrzebuję, żeby zrobić Endermana po perłę. Diamentowy, ale sprzęcior.
No, nie ma biedy. Dobra, a czekaj, mam pająki, to zrobię łuk prawdopodobnie.
Przepraszam, tylko tym... O kurde, ja trochę się boję.
Czego?
Ja nie chcę paść.
Nie no, nie możesz paść.
Ja chyba teraz skamperę taką potężną.
Ja mam perłę jedną jak coś, ale...
Czekaj, rozpęd! A!
Kurde, a nie jesteśmy w stanie dać zbroju jakieś na chwilę, że ja on tam zszedł?
Uuuu!
Ich tam jest! Tych brutali całych! Nie patrzcie tak na mnie, chłopaki! Dobra, a jak ja bym uciekł perłą potem?
Ej no.
Nie, to jest głupi pomysł, ja nie przeżyję.
Nie mam End City, nie mam bloków, nie mam perł, nie mam nic.
Lepiej.
Pomocy, pomocy.
Chcesz bloki? To podbuduj się do góry.
Czekaj. Czekaj. On mi chyba odpuścił. Chyba tak.
Dajcie mi jakikolwiek miecz! Dranhis, daj mi miecz!
Goni mnie.
Dobra, zaraz ci dodam.
Każdy trzyma tego jednego miecza.
Goni mnie!
Dawaj, dawaj, zabij go.
Czekaj. O, dobra. Ja sobie siedzę w wodzie. No, nie wychodzę z tego.
Chcesz mi oddać miecz?
Albo daj mi miecz, daj mi miecz.
No, chodź tu, śmieciu.
<laughs> Każdy miecza potrzebuje.
Daj mi miecz.
Czekaj, zrobię żelazny, zrobię żelazny.
Ja sobie chilluję w wodzie.
Dobra, chyba mogę oddać ci już ten miecz. Aha, jednak jeszcze nie. Moment, bo śmieć się dostał tutaj. O kurde!
Bo ja teraz sam padnę z wody.
Nie!
Ała, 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 ała.
Ale bym prawie umarł. Dobra, oddaję miecz.
O fuck, za dużo ich jest. Fuck!
O, a! Paniaczku.
No co za...
A?
Co ty tam mówisz?
2,5 HP mam.
Dobra, ja daję tam zbroję ci, Dranhis.
Masz?
Oddaję, oddaję, proszę, proszę.
O, to się przyda.
Bo ja sobie sam zrobiłem. Okej. Jak odzyskać serce?
To się nie da.
Nie da się. To nie stary, to nie lifesteal.
Szkoda, myślałem, że wystarczy, że zabiję Esa.
What?
What? Szymek?
No, na chillu.
Ej, tego się nie spodziewałem.
Ja też nie.
Na chillu bym rozwalił.
Niemiło, bardzo niemiło.
Dobra, ja mogę wam dać tutaj, patrz, na przykład looting jeden może się przydać.
Dobra.
To Esowi.
No, ale to nie pomkowała i
No...
A bo ja w sumie mi się też by się przydało, bo
tak, nie?
To macie looting jedynie w skrzynce, no.
zabiłem...
Macie soul sand na wszelki wypadek. Ja takie gówna stawiam w dół gdzieś tutaj. Crossbow jest, stary, i strzały ci mogę zaraz spróbować zobaczyć. Mam strzały.
Oj.
Stary, ja zapomniałem, że ty możesz mieć strzały, tak, 7 strzał mam na razie tylko.
Cały.
No ale ktoś jest w overworldzie i może ci zwiększyć tą liczbę strzału, co nie? Ale nigdy nie wiadomo.
Racja, racja.
Ej, a kill of Silk to ja miałem sam, tak?
Tak.
Sam dostałem taki, ale fajny kill off dostałem.
No ja nie miałem nigdy Silk Toucha.
Jest, jestem kozakiem, goatem.
A si, chcesz mi dać chorusy?
No mogę dać, no.
W sumie mi się przydało trochę jedzenia.
Macie perły i chorusy do tego.
Co to robicie tutaj?
O, nice.
Rzućcie tam sobie.
A ty masz crossbowa.
No właśnie Szymek dał, no.
Dałem ze skrzynki.
Dobra, to w sumie to mamy rozwiązany problem z kuszą. Jeszcze żelazo trochę wykopię. I 68 minut zostało.
Na chillu, stary, przecież nie chcesz się ze mną bić.
Na chillu.
A gdzie są jakieś jeszcze?
Pół serca, pół serca, pół serca.
A co wy tu robicie za skład?
Jajajaj.
Jak kiedy rozbi...
O kurde!
Dobra, wychodź. Co?
Ale zbióreczka tutaj fajna, no.
Cyknąłem perłę, nie? I się złapałem idealnie na krańcu wyspy.
No.
Jesteś taki ryzykant teraz, nie?
<laughs> Ale poważnie, jakby już miałem stopy w wodzie.
Czyli tak zbagowałeś się w klocku, można rzec.
Dasz czy nie?
Tak. Dobra, nigdy więcej nie z kamperów takich ryzykownych, bo to jest przygięcie. Ej, dajcie bloczki? Potrzebuję bloczków.
Zobaczę, czy coś mogę. No, mogę to wrzucić, to,
To ci mogę dać.
Dobra, elegancko.
proszę. Dam ci połowę tego jeszcze.
Kto dał? Po co dałeś kwarc?
A czemu nie? Żeby zrobić z tego bloczki kwarcu i zrobić sobie potem domek.
No co za małpa, no.
Aha, nieźle. Chcę tylko domek wybudować, a ten mówi, że jestem małpą.
Nie, szkielet do mnie strzela.
<laughs>
O, ma strzały. Dobra, to dla Sika będą strzały i kości.
Nie, jeszcze nie, boję się.
Bo mu żeby rosnął duży.
Sobie ja bym mógł już powoli iść te krystale niszczyć tymi strzałami.
O!
Ale nic tu nie ma w tym będzie.
Chłopaki, byłem już 8 serc.
Też mam 8.
A Dranhis, zginiesz kiedyś?
A! No, chyba ta. A, dobra, dobra, góra, góra, góra. Up, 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 up.
O kurde, a pap.
Dobra, wychodzi. Jak zjem Horusa, to wytepę mnie na górę? Proszę, proszę, proszę. Nie.
A dacie mi jakieś 3 bloczki chociaż, daj mi coś tutaj, że się mógł podbudować.
Trzymaj, trzymaj.
Może trochę więcej? O właśnie, no kurczę.
Trzymaj.
Ależ bym co ja żem zrobił? Bo ja praktycznie na samej górze zjadam Horusa i się tepnąłem znowu na sam dół.
Ej, dobra, mamy chłopaki dwie opcje. Albo ginę, tracę serce, jestem na moim respie, albo będę musiał biec znowu maraton do tej wyspy głównej.
Walisz.
No to maraton chyba. Albo przerzuć nam wszystkie rzeczy, stary, do tego, do plecaka i zgin.
No tak, i sobie padnę, no tak.
I masz jednego serca wtedy.
A ty będzie miał 7 serc.
No i dobra, no i...
I gdzie jest minus, stary?
O, że łatwo go smog będzie mógł zabić.
Dobra, ja zabiję to smoka.
Stary, to jest S. W jego ksywie jest napisane, stary, jak jest łatwo.
Dobra, co ja widzę? W końcu statek!
O ile zakaz, że się wywali od tych shulkerów?
To jest tak... Dajcie tarczę, dajcie tarczę, dajcie tarczę.
Stary, jesteś giga niemiły.
Masz.
Nie mogę, nie mogę.
Ja ci mogę dać.
Ja ci oddałem, Szymek, moją, ty mi nie chcesz dać.
Masz, masz, masz.
Aha, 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 aha.
No właśnie, bo bardzo możliwe, że ją straciłem na przykład.
<laughs> Dobra.
No, co za nieładny koleś.
I potrzebuję bloczki i kilof.
Dobra.
Znaczy w sumie jest.
Mogę dać ci nieprzepalone żelazo.
Ty, no dzięki, no. W statku są dwie skrzynki z lutem i elytra, nie? No to zaraz będę bogaty. Nie, dwie są chyba, bo jest item frame po środku i prawo, lewo skrzynka. Się wydaje. Dobra, jestem zaraz w statku. W ogóle jakiś niski statek, zarąbiście. Mało bloków zużyję. Kopię się do niego od dołu. Ile jest w statku horusów? W sensie tych shulkerów.
Statku? Minimum chyba 2.
Ubiłem go jednego.
No way.
Opening. Oj. Uuu. Ale dropik.
Ten śmieć się ubrał w moje zbroje!
4-3. 4-3 <laughs> spodnie.
Daj mi zbroję na chwilę, Dranhis, ja muszę go pokonać.
Kogo, kogo?
4-3 buty diamentowe, 3-3 spodnie.
No bo gościu mi zabrał całą moją zbroję, tak?
Dobra, masz, nie drzyj się.
Zwykły frajer mi zabrał tutaj. Dobra.
Paki, mam całą zbroję diamentową.
Kurde, co za A coś do bicia?
Nice.
Daj mi jeszcze miecz, daj mi jeszcze miecz. Ja nie zginę, obiecuję, ja nie
Macie, macie do tego.
Masz.
zginę, obiecuję, stary.
Ej, a wiecie, co to jest taka nowa funkcja jak Panic Button?
Nie.
Stary, ja mam panic button teraz przed oczami.
<laughs>
Panic button klikam!
<laughs> Nie kłamał, nie kłamał.
Szymek bardzo dobrze pokazał, co to za funkcja, ale ja spróbuję wam powiedzieć coś więcej. Wyobraźcie sobie, że oglądacie jakiś filmik i nie chcecie, żeby ktoś zobaczył, co
Hello guys.
To 5
Today I'm list of top
oglądacie.
kapibar?
5 capibaras.
<laughs> Dokładnie.
Número 5. Capibara DP.
To jest mój ulubiony film.
Kapibara wodniara.
Número 4. Capibara Eatice Cream.
O kurde, co ona robi? Co ty pokazujesz?
Dobra, i L12 klikam i pa.
O, dobrze, dobrze, że nikt nie widzi, że oglądamy kapibary.
Ała, ała, to boli. Ała, ała, ała!
Nie no, jak to się wydarzyło?
Esik, to czekaj, jak to idzie?
Ups, co idzie?
Jak ci idzie, bo ty już masz fajerwerki, to wystarczy, że
No przestańcie! Nie!
O!
I się znowu ubrały w to śmieci, a miałem ci oddać zbroję. Kurde, zapomniałem.
<laughs> Mówię, że nie zginiesz!
No ale ja już ją odzyskałem, tylko że znowu ją straciłem. Spokojnie, zaraz tam będę. Zaraz tam dojdę, tak.
Dobra, ja sobie elegancko lutuję. Jeszcze tutaj powinien być lut.
Esik, masz wełnę, Esik.
I tutaj. Dobra, dobra. Teraz sobie skorzystam.
Weź się tam jeszcze wystakuj, żebyś nie zginął, jak się wywalisz, to będzie trochę,
Tylko... No właśnie wiem, no. To chcę zrobić.
Tu, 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 tu.
No chyba całe NCT już przy ten. Ogarnąłem. Tu już byłem po lut. To na górze chyba nie ma lutu. Może być?
Ale daleko.
No tu nie ma lutu. Tu już lutowałem. Chyba. Nie, tu nie lutowałem, okej, mam kolejny lut. Ej, macie w ogóle... Weźmy ogarnij jabłko, będę miał tego gaple. Bo...
Jabłko czy złoto chcesz?
No, jabłko, bo mam złoto. Mam złoto z NCT.
Jabłka nie mam, ale mam złoto.
No to nie wiem, zbierz jabłka, stary.
No trochę lipnie właśnie teraz. Nie, dobra, coś ogarnę, coś ogarnę, coś ogarnę.
To już w sumie lecę w stronę głównej wyspy, powoli.
Muszę motykę sobie zrobić. O kurde, niezły wariat.
Spoko, stary, tylko nie spadnij.
Fajerwerki mam, na chillu.
<laughs> Będzie walczył z tym smokiem i mu elytra pójdzie.
Bloki. Ej, dobra, macie tego, macie itemki do...
Czuję się.
W sumie właśnie, bo ja niszczę litra.
O, dobra, mam jabłko, masz, masz, masz.
Trudno.
Daj mi bloki, daj mi bloki, daj mi bloki!
Bloki? Troszeczkę nie mam bloków.
Macie tego. Macie seta dużo do tego, do...
O ja pierdzielę, jaki secik, secik.
Kolejny City! Czekaj, zlutuję to, będzie może jakiś ten.
A ty nie masz tam, stary, więcej tych zbroi? Przecież tam powinno być pełno tych obok.
Nie denerwuj się, Szymek, masz w plecaku.
Co?
No właśnie.
Przepraszam. Ale coś jeszcze, czy ja tak w samych spodniach mam paradować?
No masz buty jeszcze.
Bo jeszcze masz buty.
Jaka łopata kozacka.
Ja potrzebuję coś złotego, ja potrzebuję coś złotego. Masz coś złotego?
Mam złoto.
To zrób z tego spodnie.
Też.
Muszę je przepalić, poczekaj. Dobra, zaraz ci ogarnę, już się przepalę. Ej, Eś, ja ci dałem tam jabłko.
Wiem, no teraz sobie to zużyję. Jaki padnie litra w locie, będzie zabawnie. Masz, Szymek, itemki do tego. A właśnie macie więcej jabłek, bo ja sobie po prostu robię złote jabłka, nie?
Już, patrzę.
Będę miał więcej serc od razu. Widzę, że łóżka są, crossbow już wyciągnę. Okej, widzę mój most. Żeby nie marnować litry, to tak zrobimy, tak i... Szybki spacerek. Macie jeszcze diamenty. Ja bym od was potrzebował, chłopaki, Bloku.
Mamy całą zbroję założoną. Ja potrzebuję coś, żeby z nim walczyć, bo ja nie...
Bloczki.
Aha, dobra, jest miecz. A masz kratę?
Masz żelazo, nie możesz zrobić klatę.
No, jak będę miał drewno, stary.
Masz klatę, masz. Masz jeszcze, masz te złote spodnie, bo co chciałeś.
Dobra, a... Dobra.
Bo nie.
Ale już robi już klimat powoli, bo już się robi powoli ciemno.
Nie.
Już kamerka nabiera klimatu.
O. <laughs>
Troszeczkę. LEDy są bardziej takie wyraziste. Dobrze, dobrze.
Jest vibe, jest vibe.
No chłopaku.
Ty, mężczyzna mam. Tylko nie wiem, czy w ogóle opłaca się tam wchodzić.
Nie wiem, gdzie ja zginąłem.
Ale dobra, wejdę.
Nie no, nie uciekaj. Ty śmieciu! Nie, jak ja tu zginę, to cię zabiję!
No, jak zginiesz,
Szymek poległ.
to ile razy się wywalił?
Ile masz serc? Ile masz serc, Szymek?
5!
Pięć?
6, 6, 6, 6, 6, 6.
6 serc ma. Szymek co się zeruje, on ma...
Ale jak ja mam walczyć? Jak mam tylko dwie ręce?
A, dobra, sorry.
Ktoś tu ma 3 6 palcy u każdej z dłoni? Dobra, nie znam.
<laughs> What?
O,
Ile on zadaje?
ile?
Za dużo.
No way, to dużo. <laughs>
<laughs> Ja tarczy nie mam! Dawać tarczę!
No i po kolejnym.
Co mi podkusiło tam?
Ej, a masz tę jabłuszkę szybko ogarnąć? Weź motykę.
No ja ci dałem do...
No jedno.
A, no dobra, no mogę ci ogarnąć tę jabłko.
Ogarnij. Będę miał złote jabłuszka.
No ogarnę, ogarnę.
Będę miał więcej serc, to legalnie. Oho.
Zabij! <laughs> No bo oni mnie atakują! Jak ja mam żyć? Ja potrzebuję najważniejszą rzecz, która gdzieś tam...
Powiedz sobie, że to jest Szymek ten, komornik.
O, na żelazo się wkopałem i tam, idealnie.
Dobra, paki, zaczynam ci krystale.
Jest.
<laughs> Co to za...
Drugi, trzeci. Ej, Dranhis? Jakie używasz w ogóle modów w operze?
No, no, no. A już ci mówię, zaraz ci opowiem, stary, ale zanim ci powiem o tym, to chciałem ci pokazać swojego ulubionego moda do opery. Zobacz, wpisujesz gx.store browse mods i tutaj sobie wpisujesz party, co nie?
No poka.
I masz tutaj <laughs> kapibarę!
Kapibara!
Zobacz na to. Tak jest, ale mam jeszcze lepszego moda. On jest śmieszniejszy, mi się wydaje, że Esowi się spodoba.
Ten jest fajny ogólnie.
Bra.
Zarobiste, co nie?
No, to śmieszne, no.
Ogólnie jest tu naprawdę bardzo dużo modów stworzonych przez deweloperów opery, ale też przez zwykłych użytkowników. Więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Dobra, 4 krystale leżą,
Świetnie. No ty
Ej,
piąty leży,
frajerze głupi! No serio.
że my tak szybko się wyrobimy z tym? No nie wierzę.
No ja nie powiem, dzięki czemu to zasługa, komu to jest zasługa, nie?
No moja.
szósty leży, siódmy
Co?
Nie, Szymek, Szymek, ty się drzesz od pół godziny.
leży. Szymek robi content.
Nieprawda, ledwo co zacząłem się drzeć przed chwilą.
Okej.
A!
Jedzenie potrzebuję, jedzenie, daj mi jedzenie!
Ja nie mam jedzenia.
Masz, masz, masz!
No jak, dlaczego nie masz jedzenia? Nie masz jedzenia!
Masz, dałem ci.
Mam chorus fruity jeść tutaj, jak mnie wytepę do lawy, stary.
No tak. No to co? Chyba lubisz ryzyko, nie?
No, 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 no.
<laughs> Wszystko na czerwono.
Dobra, chłopaki, brak end krystali.
No to chyba musisz zabić smoka teraz.
Zabij go.
Masz może jakiś ten? Drewienko szybciutko na łóżka? Z dwa zrobię, bo dwa łóżka.
Czekaj, no zaraz zrobię.
I napluł na mnie.
Diamentowy kilof i nie mam diamentowego kilof.
Masz diamenty dwa. Jeszcze jednego sobie zbierz.
Masz drewno, dałem drewno.
Dobra, widzę, no. Dobra.
Jeszcze ci dwa wykopę. Dobra, masz jeszcze dwa. Ej, w ogóle jabłka nie chcą robić.
Właśnie jabłka by się przydały, bo ja mam dużo złota z tych End City.
<laughs>
Bo to już nie są przelewki, trzeba się skupić.
Ja nie mam pojęcia, po co jestem w tym netherze przez cały odcinek, nie?
Czekaj.
Żeby fidować esa.
<laughs>
Oj, oj, oj. Czekaj. Jestem w picie, biję smoka na perczu. Ej, już kończymy! Ej, odleciał, odleciał, odleciał,
Dawaj.
Jest!
odleciał! Nie no, czekaj, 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 jeszcze nie.
Aj, aj, aj.
Ty, a masz to jabłuszko może?
Masz trzy wełny, masz trzy wełny.
Dobra, dzięki za wełnę.
Jest jeszcze jedna owca. Siup. Dobra, zabiłem. Mogę dać tego, mogę dać jeszcze 7 miąska.
Jabłuszko, jabłuszko bym potrzebował. Perczuję, perczuję.
No czekaj, chłopie.
Aaaa! O, za późno to jedno łóżko. A dobra, zabiję go raczej. Szybka tarcza, ostrożnie.
Dobra. Możesz go na litrą, możesz go tak w locie zabić. O, mam jabłko, nice.
Czemu tylko 3 hity odleciał? Ale się przestraszył ten smok.
Boi się ciebie.
Stary, on się boi.
No wiem, no.
A ile już mu zabrałeś życia?
Tak, jedną trzecią, dwie trzecie mu zabrałem.
A, okej.
Ej, trafiłem go.
Dobra, walić tego pająka.
Ej, perczuję chyba. Ale miałem biją Endermany, dobra, trudno, ryzykuję.
No nie no, co za pająk wredny. Idź sobie, idź, idź.
Odejdź. Odejdź.
A!
Odchodzę.
Ba, jeszcze trochę, trochę, trochę! Odleciał znowu!
No bo... Nie no, Asik, bo nam się czas skończy.
Nie, no serio. Jeszcze spokojnie.
No, jeszcze mamy tylko 4... Mamy tylko 47!
4-7, oki!
Agent 47!
4-7. Pyk.
Mordo, jestem hitmanem! A, nie jestem! Zamknij! Okej, ja cię kręcę.
Dawaj, dawaj, kończysz to.
Czekaj!
Mało czasu zostało.
Oj! No, ej! Aaaa!
Jest?
Nie, wystrzelił mnie!
On wyszedł, a to nie wiem, to...
Czekaj, mnie sperć.
Tak rozwalaj, rozwalaj, tak.
Czekaj, no i odleciał znowu! On się jakoś... Nie wiem, to smok jest jakiś dziwny. Ja mu daję 3 hity, on odlatuje ten smoczek.
Stary, ty pamiętaj, że masz dwa jabłka, stary, w plecaku.
Dobra, biorę je.
Złote.
A, wywaliłem z serwera, nieźle.
No, ostatnie z 4 hity zostało, to z 5, no.
Dawaj, dawaj go.
Co mógłbym zrobić takiego ciekawego, no bo nie wiem.
Dobra, zabijmy.
Jest w picie. 2, 3, 4, 5! Koniec!
Nice! Mamy!
Koniec!
Ale się przy...
Mamy, nice!
Łatwiutko!
Łatwiutko!
Odsłania. Jaki film następny nagrać? Jak jeden, to kliknij niżej, a jak dwa, to też kliknij niżej. My już używamy Opery, a ty? Link do pobrania masz w opisie.